Witam wszystkich serdecznie ponownie, z tej strony Bydgoski Fyrtel. Dzisiaj odcinek specjalny, szalone lata dziewięćdziesiąte w Bydgoszczy. Z czym mi się kojarzą, jakie afery pamiętam, jakie miejsca jeszcze dziś przypominają o tamtych latach i wszystko wokół tych roczników. Zapraszam. Jako dziecko moją wyobraźnię zawsze pobudzało to wejście jako tajny skarbiec. No i, no i tak chyba jest po prostu, że to jest wejście do skarbca tego banku. No ale jestem w trakcie właśnie spełniania tego dziecięcego <laughs> marzenia i co więcej widzę, że krata jest otwarta, ale nie wiem, czy mam na tyle odwagi, <laughs> żeby wejść do skarbcu banku, który jest po prostu otwarty. O, jest kamera, więc dalej nie wchodzę, no ale kusi <laughs> na wyciągnięcie ręki, ale niech to marzenie pozostanie w kwestii tych niespełnionych. A tak swoją drogą myślę, że nic ciekawego mnie tam nie spotka. Są, widzę, takie rampy, jak po prostu w markecie do podjazdu ciężarówki, więc... Ale częściowo spełniłem marzenie. Nigdy tak daleko, jednocześnie tak blisko nie byłem, więc zawsze coś, jak to mówi ostatnio popularna Sylwia Grzeszczak, cieszmy się z małych rzeczy. Jak lata dziewięćdziesiąte, to znajdujemy się pod budynkiem P Z U, gdzie miała miejsce sytuacja, która idealnie definiowała te czasy i to wcale nie było nic dobrego, a dokładnie na przeciwnym biegunie. Półświatek wtedy kwitł w Bydgoszczy i takim oto sposobem pewnego dnia dyrektor ubezpieczalni wyszedł z pracy i już nigdy do niej nie wrócił, bo po prostu ktoś chciał się go pozbyć. Sprawa do dziś nie została wyjaśniona, zapadły w niej trzy wyroki: uniewinniający, skazujący na dwadzieścia pięć lat, ponownie uniewinniający i następny proces nadchodzi. Niestety nie jest łatwo udowodnić winę sprzed dwudziestu pięciu lat, dlatego wiele osób w tamtych czasach dorobiło się, nigdy nie zostali skazani, a dziś po prostu prowadzą legalne biznesy, już nie muszą robić tego, co robili kiedyś, bo nie ma takiej potrzeby, mogą po prostu inwestować sobie w nieruchomości, co tam chcą i dziś już na legalu piją sobie kawkę, palą papieroska i się śmieją. A tak naprawdę nie ma z czego się śmiać, bo Bo to jest po prostu przerażające, co ci ludzie robili i, i dziś jak się zachowują niczym celebryci. Też inna postać z bydgoskiego półświatka, co stracił dwie nogi i dzisiaj nie będę specjalnie, nie wymieniam z imienia i nazwiska, żeby nie robić rozgłosu tym osobom, bo dla mnie to jest po prostu obrzydliwe i niesmaczne, że ludzie, którzy, którzy krzywdą innych ludzi się wzbogacili, dzisiaj świecą za celebrytów, udzielają wywiadów, chodzą uśmiechnięci, wyluzowani. No, trzeba by było pomyśleć trochę o ich ofiarach, co dziś oni robią. Tym bardziej, że wiele razy tymi osobami były po prostu kobiety. No i to jest tragiczne, ja się tym brzydzę i jest to przerażające, dlatego sentyment do tych czasów też niekoniecznie jest uzasadniony, gdyż właśnie wzbogaciły się wtedy grupy, bydgoski półświatek i to miejsce jest tego świetnym przykładem sprawy nierozwiązanej do dziś i prawdopodobnie myślę, że już nigdy nie będzie rozwiązana. Półświatek w Bydgoszczy był tak głęboko zakorzeniony, że całe miasto było nim przesiąknięte. Pomijając grupy, aż po najwyższe szczeble w policji, w prokuraturze, czuli się totalnie bezkarni. Wszyscy tam się poklepywali po ramionach i sielanka się skończyła tak naprawdę, jak krajowa prokuratura wskoczyła do akcji z Lublina. Wtedy zapadły pierwsze wyroki. I... Ale to trwało całe wieki. W dwa tysiące trzynastym roku przecież były zamykane pierwsze takie grubsze sprawy, a i tak wszystkich nie udało się dopiąć do końca. I no cóż, uszło z suchą stopą niestety. Już raczej to się nie zmieni, więc po prostu oby nigdy więcej, ale lata dziewięćdziesiąte to też była przede wszystkim niesprawiedliwość, zwłaszcza tych słabszych i, i władza tych bogatszych i silniejszych, więc no nie wiem, czy to jest coś, co można wspominać z uśmiechem na twarzy. Lepiej, że te czasy się już skończyły. Jak śladami lat dziewięćdziesiątych szukamy największych szczegółów, no to nawet taki śmietnik może się chyba skojarzyć z tamtymi czasami. Wydaje się dość oryginalny. No i lampy oczywiście, też w oryginalnym kształcie. Ale już pomijając tą jakże smutną historię, ten budynek od zawsze mi się mega podoba. Za tutaj taki klimat od dziecka zawsze przykuwał moją uwagę i po dziś dzień kojarzy mi się z Berlinem Zachodnim lat dziewięćdziesiątych właśnie. Musicie przyznać, że jest naprawdę nietypowy.
Ostatnio się zastanawiałem, czy jakieś kioski jeszcze istnieją. No to mam odpowiedź. Znalazłem jeszcze jeden, więc lata dziewięćdziesiąte to właśnie dla mnie też drobny handel, prasa i, i takie coś. No i teraz co oni tam mają? Hmm, jakieś słodkości. No bo cóż, no wolny rynek i firma w postaci Żabka skutecznie wyparła taki biznes. Co oni tutaj mają na sprzedaż? Jeszcze dezodoranty, rajstopy, prasa. Więc kto wie, może to jest jeden z ostatnich kiosków, jakie nagrałem, funkcjonujący, bo no mam dziwne wrażenie, że ich dni są policzone. Zresztą wystarczy spojrzeć na to, ile kiedyś tego było, a teraz już prawie ich nie ma. I słuchajcie, jest jeszcze jedna taka sprawa, że mam marzenie zrobić mini serial fabularny, którego akcja będzie rozgrywać się w Bydgoszczy i żeby było to możliwe, potrzebowałbym waszego wsparcia w postaci subskrypcji kanału i polubienia tego filmu, więc z góry dziękuję, mam nadzieję, że kiedyś się uda. Ogólnie byłem tutaj około milion razy, a dopiero kręcąc ten odcinek zauważyłem, że i, no był, ale jest szyld takiego oto pięknego punktu. Karaoke. Ktoś by z was zaśpiewał. I fotograf Xero, to też oldschoolowe usługi rodem z lat dziewięćdziesiątych. Studio cyfrowe. Zawsze z ziomkiem, jak sobie zrobimy jakieś fotki i jesteśmy zachwyceni ich jakością z telefonu, to mówimy w dwa tysiące siódmym roku trzysta złotych u fotografa za coś takiego, co właśnie sobie robisz telefonem, który masz w kieszeni. No i ryneczki oczywiście, klasyka gatunku. No i przede wszystkim niestety nie mogę używać niecenzuralnych słów, więc powiem brak ładu, nie? Reklamy nawalone jak to chce. No, estetyki to wtedy nie było, nie nauczyli się. Kebab oczywiście, <laughs> srebro, złoto, stacja. No tutaj jakby się przyjrzeć, to ten klimat lat dziewięćdziesiątych jest zachowany, ale też oczywiście zmieniony mocno, bo jest wyremontowany, jednak jest kostka, wtedy by tu były dziury i no i oczywiście żabka, która wytępia kioski. Kebab. Ogólnie Czy robić gastrotest? Chyba na ten odcinek odpuścimy. Moje kolejne skojarzenie. Nieudane remonty elewacji bloków z wielkiej płyty. I tutaj to był jawny koszmar. Kiedy tylko za dzieciaka widziałem rusztowanie przy bloku, to już bolały oczy, bo wiedziałem, że zaraz zobaczę napaćkane byle jakie farby. Ha, dobór kolorystyczny naprawdę był tragiczny. I szkoda, tym bardziej, że w wielu miejscach takie osiedla z wielkiej płyty po latach zostały docenione jako dobrze skomunikowane i tak dalej, ale jak ktoś wpadł na to w latach dziewięćdziesiątych, żeby ocieplić je i takim pięknym kolorem je ozdobić, to ho, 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 ciarki przechodziły. A najbardziej dobitnym przykładem moim zdaniem są wciąż, widzę, bloki na ogrodach. To jest dokładnie to, o czym mówię i za jakie grzechy, co te biedne bloki zrobiły, żeby po tylu latach spotkał je taki los. Na szczęście dziś już spotykamy wiele dużo lepszych renowacji tych elewacji, ale tamte były po prostu katastrofalne. Samochody poparkowane jak w Rumunii, reklamy wszędzie porozwalane, tylko żabka jest. Więc w sumie też można się poczuć jak w latach dziewięćdziesiątych, pomijając paczkomaty, które jednak dość ułatwiły życie. No i klasyka gatunku, która zasłużyła na osobny odcinek, czyli zakupy w B S S-ach. Ale tutaj nie będę poświęcał szczególnie dużo uwagi, bo już powstał osobny odcinek na ten temat, na który serdecznie zapraszam, Bydgoski B S S, ale jak jesteśmy w tych latach, no to nie sposób nie spojrzeć tutaj raz jeszcze.
Przyjmujemy zamówienia. Dobre ryby.
Nie odkryję Ameryki, jeśli powiem, że to były czasy, w których nie było żabki na każdym rogu. Nie było tyle różnych marketów. Ludzie robili zakupy w takich miejscach. Było to dużo bardziej popularne niż właśnie wszystkie sieciówy. Ale już niektóre lokale pustoszeją. Zresztą jestem ciekawy, kto z Was robi zakupy jeszcze w takich miejscach. Możecie napisać komentarz, jestem bardzo ciekawy. Jakieś biuro rachunkowe. To jest też mocne. Serwis komputerów. No ale mają urlop, czyli normalnie działają mimo wszystko. Jakieś rzeczy do domu. O. Fartuszki, pasmanteria. No jednak jeszcze jakoś to funkcjonuje, ale w latach dziewięćdziesiątych to był kręgosłup zakupów. Nie było tyle marketów. Tak wyglądała codzienność, jeśli chodziło o zakupy spożywcze. Dobra. I kolejne dla mnie kultowe miejsce kojarzące się z latami dziewięćdziesiątymi, dwutysięcznymi. To właśnie tutaj znajdowało się Beverly Hills, wypożyczalnia kaset wtedy jeszcze i filmów D V D. I teraz ci wszyscy, co tak bardzo tęsknią za tymi latami, to chciałbym wiedzieć, co jest fajnego w tym. Dobra, najpierw opiszę, jak działała ta wypożyczalnia, bo to dziś też jest w ramach ciekawostki. Miałeś trzy kategorie filmów: hit, super hit i mega hit. I w, od, w zależności od tego różnie kosztowały, od najtańszych do najdroższych. I przede wszystkim filmy były parę miesięcy po premierze dostępne. Miałeś parę dni, żeby obejrzeć, oddać, a czasem musiałeś po prostu czekać, bo był jakiś mega hit i no to był pożądany i często był wypożyczany i ciężko było się wbić w kolejkę, żeby dostać upragniony film, więc tak od zawsze uwielbiałem kino, nie tylko teraz robię filmy, ale kiedyś to je oglądałem i tak spędzałem swój czas, noce i dnie.
Dobra, a ci wszyscy, co tak bardzo tęsknią za tymi czasami, to było tak bardzo drogie i to za jeden film. I w tamtych czasach byś na przykład nie oglądał mnie, taki tam szczegół, ale poza tym, że, poza tym, że nie oglądałbyś mnie, to jeszcze teraz jak masz Netflix czy jakiekolwiek V O D, H B O Max, to za parę groszy miesięcznie masz dostęp do całej bazy filmów, a wtedy za jednorazową płatą miałeś jeden film, no to no chyba jednak zmiana na lepsze, nie wiem, czy można za tym tęsknić, to jest dla mnie wspomnienie z dzieciństwa, ale jakbym miał wybrać, która z tych opcji jest wygodniejsza, no to proste jak bardzo proste. A tutaj z kolei jeden punkt gastro, jeden z nielicznych na mapie, który utrzymał się wiele, wiele lat w niezmienionej formie. O, dużo knajp po prostu upadło i tak dalej, a ci są tutaj dumnie od wielu, wielu lat, co najmniej od dwudziestu. Założył to jakiś tam żużlowiec i no jest, dziś mają już parę lokali. No a jedzenie, co moim zdaniem jak wszędzie, pizza taka sama. Dla mnie wszędzie jest wszystko takie same. Jeśli chodzi o gastro, ciężko, żeby mnie coś zaskoczyło, że jest jakiś wyjątkowy i mógłbym powiedzieć, że wow, tu jest mega. To tak raczej nie powiem. Ale jest przeciętnie okej. Po prostu jak ktoś chce coś zjeść na mieście, to mniej więcej wszystko wygląda tak samo. O, wygrali nagrodę dziesięć lat temu. Gratulujemy. Top Take Away. Najlepsza restauracja. Pizza Portal. Nie, brali tylko udział, sorry, nie wygrali. Mój błąd. Ogólnie dla niektórych może wzbudzać kontrowersję, dlaczego tak młoda osoba jak ja wypowiada się o tak odległych czasach. Ale właśnie, no cóż, żyjemy w tak wspaniałych, mimo wszystko lepszych czasach, że jest dostęp do informacji, do internetu. Jednym kliknięciem można po prostu sprawdzić informacje. Przepływ informacji jest niesamowicie ważną rzeczą, ale wiąże się to też z ryzykiem dezinformacji. Jednak ja bym zatrzymał się przy tym, że mogę po prostu dowiedzieć się łatwo, jak wyglądały te czasy, jakie były problemy i tak dalej. Ale tutaj moja babcia na przykład kompletnie się z tym nie zgadza i uważa, że skoro nie urodziłem się wtedy, to nic nie wiem i ona ma rację i koniec, kropka. I na przykład jej argumentem na to, że pewna partia polityczna jest zbawieniem tego narodu, jest właśnie to, że ona żyła wcześniej, więc ona wie lepiej, a ja się urodziłem później i mam się nie odzywać, bo nic nie wiem. I ta druga partia to są zdrajcy ojczyzny i, i tak jest, i koniec, kropka. I nie można z tym dyskutować, jeśli ktoś urodził się później niż ona.
No i jednak nie do końca mogę się z nią zgodzić. Co więcej, jestem jeszcze bardziej zdziwiony, że osoba, która przez pół wieku miała dwa kanały w telewizji, które miały z góry narzuconą narrację, dziś ogląda taką inną telewizję, która też jest bardzo, no, po prostu propagandowa tuba i, i nie widzi żadnego powiązania, nie? Że to jest to samo. Tak samo walą ściemę wtedy jak teraz, ale nie. Tam mówią, że są zbawcami narodu i w to tak bardzo głęboko wierzę, a wszystko inne to jest jedna wielka ściema. A najmocniejszą sceną było, jak kiedyś wpadłem ją odwiedzić i już widzę, że siedzi niezadowolona na cały świat. I w końcu jak się odezwała po godzinie, to mówi, że się pilot popsuł i mam iść jej go naprawić. Ja mówię, że mogę jej zamówić i kupić nowy. I ona wtedy powiedziała, że nie, bo ona nie ma za co żyć, od kiedy nastąpiła zmiana władzy i z dnia na dzień nie stać ją na to, żeby kupić pilot, bo jej sytuacja ekonomiczna stała się tragiczna. Aha, i wbijajcie na mojego Insta o tej samej nazwie Bydgoski Fyrtel, bo niedługo będę robił live'a z babcią Wandą, w której zrobimy debatę na temat zarządzania miasta przez prezydenta i zobaczymy, co ona sądzi na ten temat. No i tak jak wam mówiłem, że ci ludzie przeszli już na legalne biznesy, tak właśnie dochodzą mnie słuchy, że rozbudowa tego, to właścicielem była jedna z tych słynnych postaci i sprzedał połowę i druga połowa jest zagospodarowana, więc żyli z nierządu, postawili jakąś budę i dziś sprzedali ją za gruby hajs, ale to tylko takie plotki słyszałem. Ale tak swoją drogą, tutaj pierwszy raz wylał się na mnie hejt w internecie, jak zaczynałem prowadzić profil, bo jako pierwszy nagrałem rolkę z przebudowy tego i napisałem, że powstanie tu siłownia. Wszyscy pisali, no zostałem zjechany, dlatego, bo tu będzie action, ale nie wiadomo tak naprawdę wciąż, co tutaj kompletnie powstanie, więc wcale bym się nie zdziwił, jakby siłownia również tutaj powstała.
Dobra, zbliżamy się do Alei Jana Pawła drugiego i to jest właśnie taki znak czasu. W tamtych czasach jednym z większych wydarzeń, co mogą potwierdzić ludzie będący dorośli wtedy, była pielgrzymka Jana Pawła drugiego do Bydgoszczy. Dzisiaj to jest dość abstrakcyjne, że takie wydarzenie mogło być tak popularne, ale wtedy tak właśnie było. Dlaczego było to takie ważne dla mieszkańców miasta? Bo przyjeżdżał człowiek, przyjechał człowiek, który dawał nadzieję, że w tych ponurych czasach, choć tak mile przez niektórych wspominanych, będzie dobrze, że nie będziesz musiał się zastanawiać, czy zrobisz obiad i wtedy będziesz mógł iść do kina, czy nie. Taka była rzeczywistość. Ludzie potrzebowali nadziei, że to, co było chowane, albo cenzurowane, albo niewidoczne, niepokazywane przez tyle, tyle lat, a nagle ukazało się im oczom, ale jest po prostu niedostępne, nagle się stanie dostępne i dzisiaj chyba jest dostępne. Wszystkie wycieczki, ubrania, coś, o czym marzyli ludzie w tamtych czasach, dziś się stało powszechnie dostępne, więc to co, chyba wszyscy są szczęśliwi, ale jednak nie do końca, bo zawsze są inne problemy, w każdych czasach są inne problemy. Dzisiaj niektórzy dość licznie narzekają na przykład na brak dostępności mieszkań albo na ceny mieszkań, które właśnie sprawiają, że są niedostępne. To są tak jak wtedy, tak jak i dziś, te problemy nie są e, problemami, które dotyczą wszystkich, tylko dość szeroką grupę społeczeństwa. Z drugiej strony, tak samo wtedy jak i dziś, wielu osobom żyło się i żyje się świetnie, więc zawsze tak jest i będzie, że były problemy, niektórzy nie mieli problemów, ale jeśli chodzi o mnie, to ja mimo wszystko jestem zadowolony, zarówno no, w tamtych czasach tak sobie było, teraz jest dużo lepiej, bo wystarczy spojrzeć na to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, więc czasy może dla niektórych dziś nie są łatwe, ale no, masz tą tak zwaną wolność i bezpieczeństwo, że nie grozi ci najgorsze, tak jak to bywa w niektórych państwach teraz. Więc no, mimo wszystko uważam, że życie w Polsce jest pełne mankamentów, e, wielu niepotrzebnych głupot i ironii i rzeczy, z których można się śmiać i są niepoważne, ale jednak jest taki kręgosłup bezpieczeństwa i spokoju, który jest naprawdę dużym fundamentem do Spokojnego życia i realizowania się, więc zawsze można się skupiać na tych niedogodnościach, ale jak popatrzysz z tej drugiej strony, którą właśnie po to przyjechał Jan Paweł drugi tutaj powiedzieć, że będzie dobrze. I nie miał na myśli, że Jezus Chrystus cię uściska i powie kocham cię, tylko miał na myśli, że dasz radę ogarnąć, bo jest już lepiej i wszystko jest tak naprawdę w twoich rękach i nawet jeśli nie wszystkie okoliczności są sprzyjające, to ty dasz radę. I tym miłym akcentem dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału. Zachęcam do obejrzenia następnego, kliknięcia łapki w górę, subskrypcji kanału i do zobaczenia. Trzymajcie się.